Hej, z tej strony Jessa, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj jest tak piękny i słoneczny dzień i tak sobie pomyślałam, że ja mieszkam w Warszawie już prawie pół roku. Ja nie wiem, jakim cudem ten czas tak szybko zleciał, ale jest już to prawie sześć miesięcy. Ja niestety przez te sześć miesięcy nie za wiele w Warszawie widziałam, oprócz mojego mieszkania, Ikei, Arkadii i siłowni, więc myślę, że przyszedł najwyższy czas, aby to zmienić. Warszawa to jest mój nowy dom i pora poznać ten nowy dom, w szczególności kiedy jest taka pogoda, aż chce się wyjść z domu, spędzić troszeczkę czasu na dworze, na świeżym powietrzu, więc zadzwoniłam do mojego przewodnika Benia, który w tamtym roku tak cudownie oprowadził mnie po Grecji i pokazał Halkidiki, i zapytałam, czy chciałby zrobić dzisiaj to samo, czy chciałby pokazać mi jakieś fajne miejscówki w Warszawie, i zgodził się, więc razem spędzimy taki fajny, luźny, letni dzień. Zabieram Was ze sobą, może wypożyczymy rowery, wezmę coś do jedzenia, koc i wydaje mi się, że to będzie bardzo przyjemny filmik do oglądania i może zobaczymy jakieś nowe zakamarki w Warszawie. Także już nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania i do spędzenia tego dnia w Warszawie razem z nami. Robię właśnie przekąski na dzisiejszy dzień i jak jestem w Warszawie, to staram się trzymać mojego zdrowszego trybu życia, dlatego mam tutaj zielonego ogórka, mam paprykę, pełnoziarniste pieczywo, tutaj jest wędlina z kurczaka i mam takie serki kanapkowe mini od Hochland. Tak jak możecie zobaczyć, one podzielone są na cztery mniejsze porcje. Jedna porcja starczy na jedną dużą lub dwie mniejsze kanapki i są trzy smaki. Smak śmietankowy ze szczypiorkiem i z ogórkiem i koperkiem. Tak jak możecie zobaczyć, tutaj jednego brakuje, bo zjadłam już dzisiaj na śniadanie. Mi te serki dobrze sprawdzają się w domu, dlatego że ja mieszkam sama i czasami mam ochotę na serek śmietankowy, czasami mam ochotę na serek ze szczypiorkiem i w taki właśnie sposób nie marnuje mi się jedzenie, ale przede wszystkim jest to świetna opcja przekąski on the go, którą łatwo możemy zabrać ze sobą w podróż, właśnie na taką wycieczkę poza miasto, na wypad nad wodę. Możemy je spakować do torby albo plecaka, podzielić między dzieci, na przykład do krakersów, każdy będzie miał swoją porcję i nie będzie żadnej kłótni. Ja na przykład takie dwa zabiorę ze sobą jako dipy do moich pokrojonych warzyw, ale zrobię też kanapki, które pamiętam jeszcze z czasów szkolnych, dlatego że w mojej szkole w Niemczech były takie bułeczki, gdzie zamiast masła, zamiast remolady były takie serki kanapkowe, na to sałata i szyneczka, więc ja dzisiaj te kanapki odtworzę i moją bazą będzie właśnie ten serek kanapkowy mini od Hochland. Jedną kanapkę zrobię z serkiem śmietankowym, jedną ze szczypiorkiem, na to szyneczka, pokrojone warzywa i tak oto będą wyglądały moje zdrowe przekąski na dzisiejszą wycieczkę.
I start to sail along these ocean waves. Nobody knows, nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh. We could disappear into this atmosphere.
Atmosphere where this water's clear, yeah. We don't have to go back to what we used to.
Przekąski zrobione, torba spakowana, wzięłam jeszcze koc i wodę i możemy wychodzić. Dzień dobry.
Dzień dobry serdecznie.
<laughs> Gotowy na zwiedzanie?
E, to ty gotowa musisz być, bo jedziemy na wycieczkę. <laughs> E, no, przede wszystkim Wisełka, jest ładna pogoda.
<laughs> Co mi dzisiaj pokażesz?
Może jakiś piknik?
Piknik, tak, mam e, jedzenie. Zrobiłam ci jedzenie, godzinami w kuchni stałam.
O, elegancko.
Dla ciebie wszystko.
No to będziemy kosztować.
<laughs> Wypożyczamy rowery i jedziemy na most, tak?
Tak jest, tak jest.
Świętokrzyski.
Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. Love being stuck here with you. Here with you. Here with you. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. Love being stuck here with you. Oh, here with you. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh.
Oddaliśmy już rowery i wycieczka zajęła nam niecałe dwie godziny i zapłaciliśmy tylko po cztery złote za rower, więc super. A teraz jesteśmy z powrotem na Starówce. Jest to mój pierwszy raz, serio, pierwszy raz odkąd przeprowadziłam się do Warszawy, jestem na Starym Mieście. Benek poszedł po jakąś lemoniadę dla orzeźwienia i będziemy sobie spacerować. <laughs> Dziękuję bardzo.
Taki miałem plan właśnie.
Proszę usiąść. Proszę opowiedzieć, jak ci mija dzień ze mną.
No wyśmienicie, świetna pogoda. Tam gdzie Jessa, tam też słońce.
<laughs> To jest chyba najlepsza reklama mojego kanału. Powinna mieć taki slogan. Tam gdzie Jessa, tam też słońce.
Ale też musi być Benek, bo inaczej nie da rady.
<laughs> Beniu, a co ty powiesz na em, takie plotki, że my jesteśmy razem?
Mm, plotki. Wiesz, w każdej plotce jest trochę prawdy.
Nie mów tak.
Aktualnie jesteśmy razem na Starym Mieście.
A, okej.
Więc no, trochę prawdy w tym jest.
Troszeczkę prawdy, tak. Na zdrowie. Dziękuję za lemoniadkę.
Cheers, Jamas.
We could disappear into this atmosphere where this water's clear, yeah. We don't have to go back to what we used to. Rather just stay, make a new life with you.
Same pokusy są na tym Starym Mieście, a ja teraz odżywiam się zdrowo. Dlatego piję lemoniadę.
Nie będzie gofra?
This must be fate.
Nie mów.
Tyle na rowerze jeździliśmy i nie ma gofra?
Nie mów tak.
Teraz jesteśmy, proszę opowiedzieć.
Znajdujemy się na Starym Mieście. Za mną widać Barbakan. Generalnie świetne miejsce, żeby się przespacerować, coś zjeść, czy zabrać e, dziewczynę na lemoniadę.
These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you.
Jesteśmy na spacerze przy zachodzie słońca.
Po spacerku.
W ogrodzie saskim, tak?
Zgadza się.
Opowiedz nam historię fontanny, która jest za nami.
E, fontanna. E, tudzież fontanna bardzo popularna w dni upalne, można się w niej schłodzić. E, co, mówimy o tym projektancie? <laughs> Czy
<laughs> Nie, nie mówimy, nie było.
fontannę zaprojektował Versace, ale nie chciał nam za to zapłacić, więc nie pokażemy tego.
<laughs> Nieprawda.
Hold on to my embrace, this time I promise it won't break. I'm hoping that things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way.
Jest godzina dziewiąta trzydzieści, ja właśnie wróciłam, więc cały dzień poza domem, tak jak tego chciałam i było super. Jestem naładowana taką pozytywną energią, chyba tego właśnie potrzebowałam, takiego dnia aktywnego na świeżym powietrzu, więc na pewno częściej będę robiła sobie takie wycieczki, nawet jednodniowe, nawet tylko po Warszawie, więc jeśli są jeszcze jakieś miejsca w Warszawie, które mi chcecie polecić, to dajcie znać w komentarzach, ale też może miejsca poza Warszawą, dajcie znać, jakie wy zabieracie ze sobą przekąski na piknik nad wodę. Och, dobrze mi to zrobiło, naprawdę bardzo, bardzo dobrze mi to zrobiło, więc <laughs> myślę, że jak pójdę spać, to będę spała jak aniołek. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał, może udzieliła Wam się moja dobra, pozytywna energia dzisiaj. Widzimy się w następnym filmie, pa i buziaki.